Iga Świątek zakończyła współpracę z Tomaszem Wiktorowskim już ponad 2 tygodnie temu. Przez cały ten czas trwają spekulacje na temat tego, czym może się teraz zająć jej były już trener. W mediach przewijały się głosy sugerujące, że wkrótce stanie on na czele Akademii Tenisowej milionera Józefa Wojciechowskiego. Teraz biznesmen uciął spekulacje, dając jednoznaczną deklarację. O końcu współpracy z Tomaszem Wiktorowskim Iga Świątek poinformowała 4 października. Trener ten prowadził Polkę przez niemal 3 lata. To na ten okres przypadły największe sukcesy w karierze wiceliderki rankingów WTA. Dalszy ciąg materiału pod wideo. Od samego początku wszystko wskazywało na to, że Świątek będzie szukać nowego szkoleniowca poza granicami kraju. Z kolei dalszy los Wiktorowskiego nie był jasny. Przez to narastały spekulacje. W polskich mediach zaczęły przewijać się doniesienia, w których sugerowano, że 43-latek znalazł już zatrudnienie i zostanie dyrektorem Akademii Tenisowej Józefa Wojciechowskiego, która powstaje nad Jeziorem Zegrzyńskim. Głos w tej sprawie zabrał teraz sam Józef Wojciechowski. Biznesmen w rozmowie z portalem Interia stanowczo oznajmił, że nigdy nie prowadził rozmów na ten temat z byłym trenerem Igi Świątek. Tomasz Wiktorowski nie jest moim pracownikiem. I nie prowadziliśmy na ten temat żadnych rozmów, stwierdził były właściciel Polonii Warszawa. Wojciechowski podkreślał, że Wiktorowski na pewno wie, co chce w życiu robić. Dodał, że w tej chwili nie ma tematu ewentualnego objęcia przez niego akademii. Zasugerował jednak, że sytuacja ta może się zmienić w każdej chwili. Biznesmen wyjawił też, że pojawiły się problemy z budową jego akademii. Wszystko przez urzędniczy koszmar. Mamy tylko część zezwoleń na ruszenie z inwestycją, a powinniśmy dysponować kompletem. Projekt dopięty na ostatni guzik, pieniądze na realizację zamrożone i stoimy w miejscu, powiedział. Jak przekazał Wojciechowski, inauguracja Akademii miałaby nastąpić pod koniec 2026 rok. Pozostaje niejasnym, czy były trener Świątek znajdzie pracę właśnie tam. Wiktorowski jest światowej klasy trenerem. Zrobił bardzo wiele, by urozmaicić tenis Igi. Powiedział o nim były właściciel Polonii Warszawa.